Hej, z tej strony Bachus, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Red Dead Online, seria Saloon News, czyli nasze takie co nowego, tylko w właśnie Red Deadzie. I dzisiaj poinformuję was właśnie o wszystkich zniżkach, premiach i ogólnie o tym, co aktualnie dzieje się w Red Dead Online, więc łapka w górę, mile widziana. A więc zaczynamy. Ogólnie sobie zrobiłem specjalnie listę, bo w G T A pokazanie premii i zniżek to jest prosta sprawa. W Red Deadzie jest to mocno skomplikowane, więc zrobiłem sobie listę i wszystko wam fajnie, mam nadzieję, że wam przekażę po prostu. Więc zaczynam od tego, że za samo zalogowanie się do gry dostajesz pięć tysięcy P D gracza i dwie darmowe karty umiejętności, czyli tutaj wchodzimy sobie i tu macie dwie karty za friko. Ale jest jedna sprawa, musisz posiadać przepustkę bandyty, tą ostatnią, czyli czwartą. Jak nie masz, no to nie dostaniesz. E, dobra, na tablicy pojawiła, pojawiła się osóbka do złapania. <laughs> Wybrnijmy w ten sposób z tego. Nowy legendarny przestępca. E, jakby co, na dniach postaram się wam to nagrać. Jakby co, więc zapraszam serdecznie. Kolejna sprawa jest premia na właśnie łowcy nagród i za złapanie dowolnego przestępcy, legendarnego, zwykłego, czy tego specjalnego, czyli na przykład tej rodzinki całej, dostajesz specjalną nagrodę, e, taką, że po prostu masz więcej. <laughs> Po prostu masz więcej e, hajsu, expa, e, złota, po prostu pięćdziesiąt procent więcej nagród. E, I to jest spoko sprawa. Akurat w tym tygodniu sobie to pogram, żeby po prostu, wiecie, e, wbić maksymalny poziom na tym. Do tego także za zrobienie misji na legendarnego przestępcę dostajesz jeszcze kolejną nagrodę i jest to nagroda w postaci zniżki. trzydzieści procent na dowolną broń dostaniesz, jeżeli zrobisz przynajmniej jedno właśnie zlecenie legendarne w tym tygodniu. I tyle, jeżeli chodzi o łowcy nagród, ale to nie koniec premii. Nie no, koniec premii. Teraz będą zniżki. <laughs> Dobra. Lecimy sobie teraz do e, właśnie innego miejsca. Może do Saint Denis. To jest dobry pomysł. Przejrzyjmy sobie katalog, ponieważ tutaj mamy karabiny, a dokładnie jeden karabin, czyli karabin e, ciężki sztucer. Też, też jest tańszy, ale też jest tańszy karabin czterotaktowy, czyli mamy dwie bronie tutaj tańsze, karabin czterotaktowy, jak mówiłem, i właśnie ciężki sztucer. E, jak najbardziej te dwie bronie polecam. Ogólnie czterotaktowy jest moim zdaniem najlepszym karabinem w grze. Dobra, a teraz sobie to zamykamy i lecimy do stajni, bo tam też są kurde zniżki. No i jesteśmy w stajni, proszę bardzo. Ja mam tutaj zniżki. I akurat tutaj mam zniżkę na jednego konia, w sumie na dwa. Eee, ale jest to dziwna sprawa, ponieważ ogólnie Rockstar nam napisał, że wszystkie konie są tańsze, a widzimy, że jest zniżka tylko i wyłącznie Dwie sztuki, to jest akurat coś dziwnego, ale cóż, może z czasem to się po prostu zmieni, albo dostaniemy jakiś właśnie kupon, za który będziemy mieli właśnie możliwość kupienia tego konia za mniejszą cenę, a na razie no niestety są tylko dwie zniżki, ale, ale lecimy sobie dalej. No i jesteśmy u Gusa, ale mnie to wkurza, zobaczcie, mam fajny strój, ale przez to, że jest to strój ciepły, a terenów, gdzie ten strój po prostu można nosić jest malutko, to nie mogę tego stroju mieć, to jest bezsens, powinni to usunąć z tej gry, naprawdę. Bo to jest pewien realizm, ale w tym wypadku bardziej szkodzi. Dobra, a teraz lecimy sobie do Gusa, ponieważ za samo to, że podejdziesz do Gusa, odpalisz sobie z nim sklep, dostajesz nagrodę. Tak jest. Za samo odwiedzenie Gusa dostajesz nagrodę. Jaka jest to nagroda? Już mówię. Za odwiedzenie Gusa dostajesz specjalną nagrodę w postaci pięciu specjalnych lekarstw. Wow! dwieście sztuk amunicji ekspres do karabinów. Wow! dziesięć kawałków mięsa zwierzyny drobnej. Wow! No, e, tyle. <laughs> I są jeszcze u niego zniżki trzydziestoprocentowe na cały asortyment. Tyle. Tylko tutaj Rockstar nie pokazuje, ale te zniżki są po prostu. Jak ktoś nie wierzy, no to zobaczcie, że strzały kosztują czternaście centów. E, ta amunicja zamiast czterdziestu mm, właśnie centów kosztuje dwadzieścia osiem, więc zniżka jest. Ale jej nie pokazuje, możliwe, że to samo jest w tej właśnie stajni. Jest także zniżka na rolę kolekcjonera, a także na rolę przyrodnika. pięć sztabek zapłacicie mniej, więc teraz przechodzimy sobie do zniżek, jeżeli chodzi o rolę kolekcjonera. I są to zniżki wizualne, czyli po prostu stroje. Więc wchodzimy sobie w stroje, dalej bierzemy obejrzyj, wszystkie stroje. I teraz zobaczcie, że kiedy sobie zejdziemy na właśnie przedmioty od tej roli kolekcjonera, to one są tańsze. Spoko, ale, ale to nie koniec, jeżeli chodzi o zniżki, ponieważ są jeszcze zniżki na rolę przyrodnika, no bo skoro rola, rola jest tańsza, no to też są zniżki. I chodzi mi tutaj dokładnie o przedmioty z konkretnej, powiedzmy, kategorii. Więc wchodzimy sobie w postępy, e, wchodzimy sobie w rolę, znajdziemy sobie przyrodnika. I tutaj macie zniżki na te oto przedmioty, czyli jest zestaw początkującego, a także zestaw obiecującego, czyli na przykład z tych ciekawszych macie wariant lekkiego sztucera. Jest także na przykład strój, jest tutaj ognisko do kupienia, jakieś broszury tańsze, konik nawet. Więc to są właśnie te rzeczy, które są aktualnie przecenione. I tyle, jakby co. Więc ja się będę z wami żegnał. Siemanko, cześć, elo!